Witam Was serdecznie. Słuchajcie, mamy niedzielę dwudziestego czwartego sierpnia. Czas rozlosować zwycięzcę konkursu, który został ogłoszony tydzień temu na filmie Słów Kilka, część druga. Ogólnie rzecz biorąc, trzeba tutaj podziękować wszystkim komentującym. Niektórzy wystartowali w konkursie, niektórzy nie wystartowali. Wiadomo, oglądalność jak na wszystkich kanałach mniejsza, no bo latem ludzie mają ciekawsze rzeczy do roboty niż oglądanie YouTube'ów, ale no są widzowie wierni, oddani i najzwyczajniej w świecie też tacy, którzy postanowili wystartować w konkursie i bardzo się cieszę. Słuchajcie, dzisiaj stawiamy kropkę na D. Hasłem, jeżeli chodzi o konkurs, był hashtag Proraso. Hashtag Proraso, tak jak tutaj zawsze uczulam, duże litery, też z hashtagiem, bo pojawił się jeden konkur- jedna odpowiedź bez hashtaga, niestety tutaj algorytm tego nie zliczy. Kwestia jest następująca. Tak jak ostatnio, kopiujemy link do filmu, wklejamy sobie do YouTube Random Comment Picker. Algorytm zaraz nam tutaj wszystko powie, co, jak i czemu. Wpisujemy. O, widzicie, błąd. Wpisujemy hasełko. I zaraz będziemy wiedzieć, kto jest zwycięzcą i kto dostanie nową miseczkę do wyrabiania piany. Jaki białą dostanie kremik, zielone Proraso i pięć paczek nowych żyletek. Zwycięzcą dzisiejszego konkursu jest, i już się dowiemy, bo jest pięciu. Proszę bardzo. Kolega Borat. Borat dziewięć. Kolega Borat dziewięć, małpka Borat dziewięć, taki jest nick na um, tak zwanym YouTubie, taki jest nick mojego subskrybenta, taki jest nick osoby, która startowała w konkursie. Gratulacje. Um, gratulacje, Borat dziewięć. Bardzo proszę, żeby się mój widz subskrybent skontaktował ze mną. Można to łatwo zrobić, wiemy jak messengery, maile, Instagramy, wszystko jest na widoku. Bardzo proszę o kontakt. Ustalimy wszystkie kwestie związane z wysyłką. Na mój koszt oczywiście paczka ląduje u wygranego. Ja bardzo gratuluję. Druga edycja konkursu zakończona. Już niedługo, mam nadzieję, będzie trzecia, jak cyferka się zmieni z przodu na ilości subskrypcji. No ale na dzisiaj najważniejszy jest Ten pan, Borat dziewięć, wygrywa konkurs, druga edycja. Zapraszam do kontaktu. Wam wszystkim spokojnej, miłej niedzieli życzę. Do zobaczenia w mojej łazience. Coś mi mówi, że już niedługo i coś mi mówi, że na pewno na goleniu. Trzymajcie się, cześć.